Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak sprawdzić czas życia telewizora Toshiba 32 WA 23 63 DG. Aby to zrobić, naciskamy na przycisk ustawień w prawym górnym rogu. Tutaj mamy ustawienia, a następnie przechodzimy do ustawień urządzenia i znajdujemy tutaj czas życia telewizora. To oznacza, ile godzin i minut łącznie telewizor żył, ile był uruchomiony łącznie. Nawet jeżeli został zresetowany, to i tak ten czas życia jest liczony tak właściwie od pierwszej konfiguracji, kiedykolwiek. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wideo było dla Ciebie pomocne. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Ja się żegnam. Cześć!